Pokój, łaska wam. W poprzednim odcinku powiedziałem bardzo ważną rzecz o tym, że Jezus chce objawić nam Ojca i dlaczego to jest ważne i dlaczego poznanie samego Jezusa jest też poniekąd, jesteśmy w pół jakby drogi do naszego przeznaczenia. Koniecznie posłuchajcie poprzedni odcinek, żeby być w, w temacie, bo to jest seria, która objawi nam niezgłębione bogactwo Boga. Teraz Mateusza jedenaście dwadzieścia siedem mówi tak. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Hmm. Jezus mówi o Bogu, którego nazywa Ojcem. To była myśl rewolucyjna. <laughs> Bóg Ojciec dla Żydów naprawdę to było bardzo rewoluc- rewolucyjną myślą. I teraz Jezus mówi o tym, że to On ma całą wiedzę na temat Ojca i On chce objawiać nam Ojca. I e, tak jak w poprzednim odcinku usłyszeliście, jak ważnym jest poznanie Ojca, cały początek Ewangelii Jana czternaście o tym mówi, to tutaj Jezus mówi, że On chce objawiać nam i temu, komu Syn zechce objawić. Ważnym w tym momencie jest słowo objawienie. Nie da się po prostu posłuchać kilka nauczeń albo poczytać troszkę głębiej na temat Boga Ojca w Biblii, posłuchać o Jego pięknie, bogactwie, głębokości, o tym, że nas kocha i nagle już wszystko wiedzieć. Tutaj sam Jezus mówi, że my powinniśmy mieć objawienie. To nie jest... Objawienie nie jest wiedzą taką w umyśle. To nie jest wiedza, którą gdzieś po prostu czytając, rozważając, zdobywamy jakąś wiedzę. Objawienie to jest duchowe poznanie jakiejś rzeczywistości. I Księga Objawienia nazywa się Księgą Apokalipsy też często. I słowo apokalipsa, które pochodzi od greckiego apokalupto, oznacza odsłonienie, odsłonięcie jakiejś prawdy. Tak jak kurtyna podnosi się w teatrze, tak powoli my zaczynamy znać jakąś prawdę.
I e, kiedy Piotr rozmawiał z Jezusem w Mateusza szesnastym rozdziale, e, Piotr powiedział: jesteś synem Boga żywego, to Jezus mu na to odpowiedział, że nie ciało i krew ci to objawiły, tylko e, Ojciec mój. Czyli objawienie o Jezusie wprowadza nas w takie prawdziwe duchowe życie. A Jezus mówi, jest jeszcze więcej, jest objawienie o Ojcu, objawienie o dawcy wszystkiego, co mamy. I Jezus jest odbiciem Ojca i On przyszedł na ziemię po to, żeby pokazać nam Ojca, a jednocześnie mówi tutaj, nikt nie zna Syna i nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Chcę z wami razem przejść tę ścieżkę, tę drogę do zrozumienia, duchowego zrozumienia, objawienia Ojca, żeby Tata w niebie Tobie się objawił, żeby przyszło głębokie, duchowe zrozumienie, kim jest Ojciec. I przeczytajmy teraz Galacjan czwarty rozdział od pierwszego po szósty werset. A mówię, dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego, ale jest pod nadzorem opiekunów i rządców, aż do czasu wyznaczonego przez Ojca. Podobnie i my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewoli żywiołów tego świata, lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienie dostąpili. A ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wołającego: Abba, Ojcze. My wszyscy jesteśmy dziedzicami, tak jak mówi pierwszy werset, że dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest panem wszystkiego. I dopiero jak my faktycznie przyjmujemy, wchodzimy w, w synostwo, my zaczynamy mieć dostęp do całego dziedzictwa. Tak jak Jezus, który dokonywał dużo wspaniałych rzeczy, On dokonywał tego jako syn. Poznanie Ojca, spotkanie się z Ojcem daje nam to, co miał Jezus tutaj na ziemi.
I tak jak trzeci mówi, podobnie my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Żywioły tego zepsutego świata rządzą dziećmi, ale nie synami. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi. Jezus urodził się pod prawem i żył pod prawem. I piąty werset, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. To, co stracił Adam i Ewa, synostwo, razem z synostwem stracili raj. My, poprzez Jezusa Chrystusa, wykupieni przez doskonałe dzieło krzyża, przez doskonałą ofiarę Jezusa, możemy dostąpić usynowienia. Ty już nie chodzisz jak niemowlę, tylko chodzisz jako syn, który zna swojego ojca. Często słyszałem, że często ludzie, którzy mieli problem z ojcem, takim ziemskim, później mają problem w relacji z Bogiem. Nie wiem, czy to jest do końca prawda. Może w niektórych przypadkach tak jest, że słowo tata u niektórych się kojarzy bardzo źle. I ja próbowałem porównać swoją relację z ojcem, która też nie była łatwa, bo czasami pił, czasami był niemiły, był czasami despotyczny, czasem nieobecny i chyba teraz mówiąc o tym, to każdy z was też może troszeczkę poznać siebie w relacji ze swoim ojcem. Ale im dłużej chodziłem z Jezusem jako młody człowiek, to we mnie takie obojętność wobec ojca znikała. I w pewnym momencie przyszła taka myśl, szkoda mi faceta, który umarł. Ja już w obecnym wieku przeżyłem, przeżyłem go, dłużej żyje już niż mój ojciec, czyli umarł dość młodo. I myśląc o tym, co musiał doświadczy, doświadczyć, po prostu wzbudziło we mnie ból. Niemalże takie, był taki moment, że prawie chciał, chciało mi się płakać nad tym, jak po prostu był nieszczęśliwy i to swoje nieszczęście projektował na nas i wylewał na nas. W momencie, kiedy to stało się lata temu, kiedy, kiedy zrozumiałem, że, że jakby we mnie wzbudziła się miłość do człowieka, do którego byłem obojętny, że zrozumiałem, tak, miałem ojca, który dbał o mnie w sposób taki raz dobry, raz zły, przeważnie chyba było gorzej niż lepiej. Chociaż były też momenty wspaniałe, wspaniałe, kiedy czułem się dobrze, Ja słyszałem, że ludzie, którzy nie mają, mają problem z ziemskimi ojcami, mogą mieć problem z Bogiem. I proszę Cię, módl się do Boga miłości, żeby do Ciebie przyszła taka miłość nadprzyrodzona do swoich rodziców, którzy w sposób nieumiejętny wychowywali nas. Niech miłość Boża napełni Ciebie i przyjdzie doskonałe przebaczenie wobec Twoich e, rodziców. Dlaczego to jest ważne? Słyszałem nieraz, jak e, w momencie, kiedy tak przyznawali się do, do bycia synami, córkami swojego taty, raptem e, coś się zmieniało w życiu takich ludzi. Przychodziła miłość, ale też coś w sposób nadprzyrodzony, serce takiej osoby otwierało się na bycie synem, synem Ojca w niebie. Musisz uwierzyć, że jesteś synem Boga żywego. Przy czym pamiętajcie, kobiety też są synami, bo w języku greckim e, słowo syn e, jest rodzaju nijakiego. I to słowo syn można było stosować i do kobiet, i do mężczyzn, więc możesz przyjąć to synostwo i uwierzyć przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Jesteś synem. Tak samo jak Jezus był nazwany Synem Bożym, ty jesteś synem. Synem Boga Ojca, Synem Bożym. Uwierz w to i pozwól, żeby twoje serce otworzyło się na miłość ojcowską. I szósty werset mówi, a ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał ducha Syna swego do serc waszych, wołającego Abba Ojcze. Jaka kolej rzeczy. A ponieważ jesteście synami, synem jesteś przez wiarę. Uwierzyłeś w Jezusa, uwierzyłeś, że masz to synostwo, że jesteś synem. Przez śmierć i zmartwychwstanie wracasz do Ojca, który stracił z nami relację. Bóg wszystkich ludzi uważa za swoje dzieci, bo są Jego dziećmi. Bóg jest Ojcem wszystkich i kiedy ojciec traci dziecko, to jest ogromny ból.
Więc patrząc na świat, Bóg się nie gniewa, patrząc na świat. Bóg cierpi. On widzi, jak jego dzieci nie radzą sobie, jak źle żyją. Tak samo jak ziemscy rodzice. Jedno dziecko na przykład ma sukces i wszystko mu udaje się, ty się cieszysz razem z nim. Drugie dziecko nie ma sukcesu i nic mu się nie udaje i ty jakby płaczesz nad nim, ale nie, zazwyczaj nie chcesz dokopać temu, któremu gorzej się wiedzie, prawda? My, którzy uwierzyliśmy w Jezusa, wracamy do Ojca, do tego, który ulepił nas swoimi palcami, który zastanawiał się, co, po czym i jak powinno być zrobione. Przez Jezusa Chrystusa wracamy do Taty. Więc, a ponieważ jesteście synami, przeto Bóg zesłał Ducha Syna swego do serc waszych, wołającego Abba Ojcze. My sami z siebie nie moglibyśmy zawołać do Ojca Abba, Tata, do, do Boga w niebie, zawołać tak jak tutaj jest napisane, Tato. Jest napisane, ponieważ jesteście synami, Bóg wysyła Ducha Syna swego. Duch Święty przychodzi do nas, który nam pomaga być z Ojcem. Pomaga zwrócić się do Ojca. Okazuje się, to nie jest proste. Na tyle grzech oddzielił nas od Boga, że On jest na tyle daleko, że trzeba było ofiary Jezusa i później wylania Ducha Świętego, żebyśmy my mogli wołać: Ojcze, Tato. I my zwracamy się do Niego per Ojciec, ponieważ w nas działa Duch Syna, Duch Święty. I co się dzieje w takim momencie, kiedy nasza relacja z Ojcem jest odnowiona i ja jestem świadom i ja mam objawienie tego, że jestem z Ojcem. Siódmy werset mówi, tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. I spytasz, po co to jest ważne? Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że Bóg chce nam dać pełnię poprzez łaskę, pełnię życia, pełnię chodzenia z Nim. Zobaczmy teraz troszkę głębiej jeszcze raz piąty, szósty werset dla pełnego zrozumienia. W piątym wersecie czytamy, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. I słowo usynowienie to można przetłumaczyć bardziej jako mm, adopcję, takiego, że ktoś ciebie zaadoptował jako dziecko.
Usynowienie, zaadoptowane dziecko. Dzieci, którzy przyszli z adopcji, oni bardzo chcą mieć mamę i tatę. I niektórym bardzo długo, im starsze jest dziecko, tym trudniejszy jest ten proces, że długo przyzwyczajają się do, do tego, że są jakby dziećmi. Ja znam e, taką rodzinę, gdzie było po, poza swoimi dziećmi mieli zaadoptowane dziecko mm, od kołyski i, i, i dziecko nastoletnie. Nastoletnie to od kołyski od razu mama, tata, mama, tata, szybko to poszło. Ale nastoletnie dziecko, zanim coś wzięło z lodówki, przychodziło do mamy i pytało, czy mogę to i tamto zjeść z lodówki. Kiedy inne dzieci, też nastoletnie już w tym domu, brały co chciały, prawda? Więc tu werset piąty mówi, abyśmy usynowienia dostąpili. Więc Bóg ciebie z powrotem usynowił. Jesteś z powrotem, On widzi ciebie jako swoje dziecko. Ale my wciąż możemy chodzić po omacku. Jesteśmy Jego dziećmi, ale takie gdzieś z tyłu głowy jest, mm, czy, do koń- czy tak naprawdę do końca tak jest, czy naprawdę mnie kochasz tak. I możemy mieć wahania i wątpić, powątpiewać, bo gdzieś tam nagrzeszyłem, o, czy Bóg mnie kocha i tak dalej. Ale On cię zaadoptował, On ciebie nazwał synem. I w momencie, kiedy my rodzimy się na nowo, stajemy się tymi synami i w tym momencie Duch Święty ciebie napełnia i dzięki temu syn, Duchowi w naszych sercach zaczyna działać Duch Święty, który woła w nas, nawet nie my sami, to tylko Duch Święty w naszych sercach, Abba, tato, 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 że tak jakby przywiązuje ciebie do Ojca w niebie, że tata jest twój, twoim prawdziwym ojcem, nie bój się, nie pytaj po sto razy, czy możesz brać z lodówki, wszystko, co jest w moim domu, jest twoje. I ten moment, kiedy my wołamy Abba Ojcze przez Ducha Świętego, to jest ten jeden z elementów objawienia prawdy o Ojcu i o tym, co zrobił Jezus, co dla nas zrobił i jak przywraca nas do ojcowskiego domu. Kiedy my możemy wołać i już nie jesteśmy wtedy e, Z adopcji tak jakby, tylko raptem stajemy się dziećmi. Ten moment tego przeskoku z bycia takim chodzenia po omacku i wejście w tę pełną łaskę bycia w domu Ojca. Że jest absolutna przychylność w domu Ojca. Bierz co chcesz. Widzisz jogurt, bierz. Widzisz to, bierz. Masz prawo jazdy, akurat jest, stoi samochód, rodzice nigdzie nie, nie jadą, mówię, mogę kluczyk? Chwytasz i nawet nie czekając na odpowiedź już jedziesz gdzieś, prawda? Rozumiecie? Ten moment zmiany przez Ducha Świętego jest tak potężny. I dlatego, kiedy w nas ten Duch zaczyna wołać i coś w nas zaskakuje, jestem synem mojego Ojca w niebie. Siódmy werset podsumowuje, tak więc już nie jesteś niewolnikiem, lecz synem, a jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. I oto teraz się modlę, żeby każdy z nas doświadczył takiego objawienia Ojca i że Ty jesteś synem. Pomódlmy się. Ojcze, ja proszę, objawiaj nam synostwo, objawia nam duchem swoim, objawia nam siebie. Niech przyjdzie objawienie miłującego taty, który jest prawdziwym tatą. Objawia się nam teraz. W imieniu Jezusa. Pozwól nam zobaczyć Twoje ojcostwo. Pozwól nam odczuć Twoje ojcostwo. Zrozumieć. Proszę, objaw się każdemu z nas, żebyśmy nie chodzili jak te dzieci z adopcji, bojąc się wszystkiego, pytając o wszystko, tylko żebyśmy my mogli rzucić się w Twoje ramiona, a później żyć z Tobą. Żyć w pełni objawienia. Proszę Cię o to, żeby każdy z nas zaczął chodzić w tym duchu, który woła Abba Ojcze, żebyśmy byli świadomi bliskości bycia z Ojcem, że jesteśmy synami, a nie niewolnikami. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.